Witam, a dzisiaj nowość, produkt do stylizacji dedykowany włosom kręconym, włosom falowanym, po to, aby wydobyć z nich jeszcze większą teksturę. Jest nim Zero Heat. Jak sama nazwa mówi, produkt nie potrzebuje dodatkowego ciepła suszarki, dlatego jego użycie jest niesamowicie banalne. Wystarczy po pielęgnacji włosów w długości końce, wilgotne długości końce, wgnieść produkt i pozostawić do samodzielnego wyschnięcia. Jaki efekt uzyskamy po tym produkcie? Przede wszystkim sprężyste, miękkie, zdyscyplinowane loki bądź też fale. Produkt zawiera olejek różany, bogaty w nienasycone kwasy tłuszczowe, cynk oraz magnez, dzięki czemu włosy są bardzo ładnie nawilżone po same końce. Produkt dostępny jest w dwóch wariantach, do włosów cienkich oraz do włosów grubych.